Pójdź do Jezusa, do niebios bram, w Nim tylko szukaj pociechy tam. Słuchaj, Jezu, uczyń z nami cud, przemień, o Jezu, smutny ten czas.
Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów, nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę.
Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj, kiedy słyszymy o tym, że Jezus Chrystus posłał swoich 72 uczniów do miejsc, które sam miał zamiar odwiedzić, na wzór trochę Jana Chrzciciela, który poprzedzał Jezusa Chrystusa i przygotowywał ludzi na Jego przyjście, chciałbym w ramach tej homilii podjąć temat o tym, jak zmotywować młodych ludzi, może nawet samą młodzież, do tego, żeby rozwijali swoją wiarę i zaczęli ją praktykować. Czyli w najkrótszy sposób, najkrócej rzecz ujmując, jak zachęcić młodych, żeby chodzili do kościoła. Pierwsza kwestia, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że bardzo boimy się negatywnych odpowiedzi ludzi, których chcemy zmotywować. Jedna z takich rzeczy, którą kiedyś trochę nieświadomie zrobiłem na katechezie, to powiedziałem, że w czasie tej lekcji będzie można powiedzieć to, co każdy będzie miał na myśli. I to jest jedna z tych sytuacji, jedna z tych pierwszych inspiracji, na którą warto zwrócić uwagę. Mianowicie bardzo boimy się tego, co mogą nam powiedzieć ludzie na temat ich przeżywania wiary. I bardzo często, kiedy oni do nas mówią, tłumaczą nam, dlaczego na przykład nie chodzą do kościoła, dlaczego nie modlą się, to jest nasze nastawienie, że od razu chcemy ich nawracać. A tymczasem to, czego potrzebujemy, to jest ta sytuacja, która bardzo mi się kojarzy z tą Ewangelią, gdy do Jezusa Chrystusa przyprowadzono kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. Powiem szczerze, że jak do mnie przychodziła młodzież, a wydaje się, słyszałem o tym od ludzi, nie zdałem sobie z tego sprawy. Niektórzy mówią, że mam pewne predyspozycje do pracy z młodzieżą, tak słyszałem ostatnio. Trochę byłem zaskoczony, no ale nie będę zaprzeczał, bo może faktycznie coś w tym jest. To chciałbym zwrócić uwagę na to, że ta pierwsza kwestia, której dzisiaj warto też pamiętać, to mimo, że gdzieś pracuję z młodzieżą, to jestem tego świadomy, że około 70 do 80% moich uczniów, w tym także klas siódmych i ósmych, zaliczanych do młodzieży, nie przychodzi do kościoła, nie będzie ich tutaj dzisiaj. Do teraz pamiętam sytuację związaną z bierzmowaniem, kiedy ksiądz Piotr mówił, że zdaje sobie sprawę z tego, ja zresztą też, i sądzę, że ksiądz proboszcz podobnie, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że większość ludzi, którzy przyjęli bierzmowanie, nie przyjdą w niedzielę do kościoła. Tak też się stało.
I teraz tak, to co jest niesamowicie istotne, trzeba zwrócić uwagę na to, że kwestia wiary nie opiera się tylko i wyłącznie o udziale we mszy świętej. Nie usprawiedliwiam ich nieobecności oczywiście. Natomiast zwracam uwagę na to, że ojciec miłosierny też na pewien czas musiał rozstać się ze swoim synem, żeby ten do niego wrócił. Już zupełnie inny człowiek, który nie postępował z wyrachowania, którego życie zmieniło się zupełnie, jego świat wartości także zmienił się. Dlatego dzisiaj powiem szczerze, że warto młodych ludzi pytać o to, co znaczy dla nich Bóg, ile znaczy dla nich wiara, w jaki sposób oni też patrzą na życie, co dla nich jest wartościowe i nie nauczajmy ich od razu. Nie nieśmy dla nich od razu czegoś zupełnie odwrotnego do tego, co oni mówią. Jeżeli jesteśmy w stanie coś wyjaśnić, zróbmy to. Nie mówmy długo, ani nie mówmy górnolotnie. Niech nasze świadectwo wiary będzie czymś takim jak to, co kojarzy mi się z wykładami akurat z homiletyki. To jest ten rodzaj wykładów, kiedy uczyli nas głosić kazania. Mówi do nas ksiądz Szewczyk, jak będziesz gadał kazanie, to staraj się mówić tak, w jaki sposób Jezus rozmawiał z Kleofasem i prawdopodobnie Łukaszem Ewangelistą, jak byli w drodze do świzanej Emaus. Niech twoje kazanie przypomina po prostu rozmowę z ludźmi. Niech tam nie będzie niczego, co by było w jakiś sposób takie skomplikowane. I pamiętaj o tym, że to, co mówisz, musi być zrozumiałe dla ciebie. I dzisiaj też, kiedy mówimy o tym, jak ewangelizować młodych ludzi, chcę zwrócić uwagę na to, że chociaż być może mam jakieś predyspozycje jako duszpasterz gdzieś tam młodzieży, czy tam dzieci, które odnajduje się w tym temacie i widzimy, że to faktycznie działa, chociażby po grupach parafialnych, to dzisiaj jestem świadomy tego, że większość moich uczniów jednak do kościoła nie chodzi. Ale nie mówię, że ich to skreślam. Mało tego, na katechezie też już nieraz słyszałem głosy dzieci, czy dzieci, czy młodzieży, którzy mówili mi, proszę księdza, niech mnie ksiądz wypisze z religii. No i teraz tak sobie myślimy i nie chodzi o to, żeby się gorszyć, ja absolutnie się nie skarżę. Dlaczego? Bo znam drugą stronę. Jak wygląda druga strona? Druga strona wygląda między innymi tak, że są też dzieci, które na religię są niezapisane i na nie chodzą. Chodzą na religię. To jest pierwsza kwestia. Druga rzecz, nie muszę ich o to prosić i nie robię tego. Są takie osoby, które są wypisane z religii, a jak jest modlitwa, to wstają i się modlą. Ja im nie każę. Dlatego powiem szczerze, to co ta pierwsza inspiracja, którą dzisiaj chciałbym, żebyśmy zobaczyli, to nie gorszenie się. Przypomina mi się ta chwila, kiedy kandydaci do bierzmowania mieli przyjąć ten sakrament, mieli spowiedź swoją i część z nich nie szła do mnie do konfesjonału. W ogóle im nie kazałem, żeby tak robili. Nikt z nas nie wpływał na to, kto gdzie się u kogo spowiada.
Ale oni powiedzieli księdzu Piotrowi, nie idziemy do księdza Dawida, bo jest nam wstyd za nasze zachowanie na religii. Niesamowita autorefleksja, jak niesamowita szczerość. Dlatego ta pierwsza inspiracja, kiedy mamy zamiar dzisiaj motywować ludzi do tego, żeby przyszli do kościoła, to nie odrzucanie ich. I czasami mam takie wrażenie, patrząc na ich niesamowitą szczerość, oczywiście moja szczerość też im dużo daje. Oni się mnie pytali na zakończenie roku, czy ksiądz będzie za nami tęsknił. Powiedziałem im, że trudno mi udzielić odpowiedzi na to pytanie, bo sami widzicie, jak wielkim wysiłkiem dla mnie jest prowadzenie katechezy, z której nieraz wracam głuchoniemy. Nie jestem doskonałym nauczycielem, sama lekcja katechezy też jest dalece niedoskonała. Mamy wszystko zrobione, jakby ktoś tam spoglądał w ćwiczenia i tak dalej, naprawdę będzie okej. Zdecydowana większość z nich będzie miała zrobione zadania. Aczkolwiek czytam, bo próbowali mnie nieraz oszukiwać. Czytam całe odpowiedzi od początku do końca, bo nieraz kombinowali i wpisywali tam jakieś przepisy na robienie chleba czy tam ciasta. Dlatego czytam całość, żeby nie było później, że wystawiam piątki, nie wiedząc, co tam jest napisane. W każdym razie ta pierwsza inspiracja, którą chcę dzisiaj pokazać, nie odrzucaj, nie oceniaj, serio. Tak jak powiedziałem, mówiłem tym młodym ludziom, na religii możesz powiedzieć, co chcesz. Możesz powiedzieć, że nie lubisz księży, że nie lubisz kościoła, że kościół jest nudny. Okej, czasami odpowiadałem, ale nie czujmy się do tego zmotywowani, zobligowani, może inaczej. To nie jest obowiązek, pozwólmy im być sobą, pozwólmy powiedzieć to, co mają na myśli. Nawet szczerze mówiąc, kiedy taki młody człowiek przychodzi do swojego rodzica i mówi, nie chcę chodzić do kościoła, to szczerze mówiąc, wydaje mi się, że on się czuje bezpiecznie wtedy. Bo tak by kombinował, jego zachowanie byłoby nieszczere. Niech zatem ta pierwsza inspiracja będzie właśnie opisana w taki oto sposób, jak jest to przywołane w tej Ewangelii. Nie potępiam cię. I rozmawiając z tymi młodymi ludźmi, czasami miałem wrażenie, że lekcja religii, którą ja staram się zrobić tak po służbowemu, i jest to zrobione tak, na ile potrafię, w miarę dobrze, jest zrobione to, co jest konieczne, przedstawiony jest temat, na ile jest to możliwe, bo czasami, tak jak mówię, zachowanie przeszkadza. Natomiast często miałem wrażenie, że dla tych młodych ludzi jestem kimś, w kim znajdują oparcie wtedy, kiedy nie mają go w domu, co jest dość naturalne. Bo okres dojrzewania łączy się z tym, że następuje wtedy pewne oddalenie emocjonalne od rodziców dla osiągnięcia pewnej samodzielności. To jest konieczne. I wtedy niesamowicie istotna jest osoba tak zwanego mentora, czyli innej osoby dorosłej, która nie będzie oceniała i będzie oparciem w trudnych chwilach dla młodego człowieka. I teraz tak, mniej więcej w jaki sposób to się realizowało, też już opowiadałem przed chwilą, dawałem tego przykłady. Zaskoczony byłem również tym, że ludzie, ta młodzież, która na przykład ma problem z tym, żeby przejść do kolejnej klasy, przychodziła i ze mną o tym rozmawiali.
Nie dawałem rad. Tak jak kiedyś na kazaniu mówiłem, tych 7 sposób toksycznego niesłuchania drugiego człowieka. Nie mówiłem im, jak mają się uczyć. Po prostu mówiłem, że to chyba przykre zostać po raz kolejny w tej samej klasie. Widzę, jak bardzo to przeżywasz, jest to dla ciebie trudne, dlatego przed klasą raczej starasz się zachować uśmiech i pokazać, że nie ma to dla ciebie znaczenia, kiedy wiem, jak wielkim problemem dla ciebie jest to i że marzysz o tym, żeby chociaż mieć tróję czy tam dwóje, ale żeby zdać. Przychodzili, nawet pytali się, czy mi się podoba ich nowy kolor włosów. Także myślę, że to jest ta inspiracja, kiedy my zastanawiamy się nad tym, jak być przykładem wiary. Odpowiedź może być najprostsza. Nie chodzi o to, żebyśmy byli idealni. Chodzi mi się o to, żebyśmy byli szczerzy. I potrafili faktycznie powiedzieć, że Kościół też ma swoje słabe strony. A to, co potrafimy wyjaśnić, to właśnie zrobili to, wyjaśnili to, co jest gdzieś tam w naszym zakresie. Druga bardzo ważna rzecz to jest nasze własne świadectwo wiary. Chodzi o to, żeby o wierze mówić w sposób jak najprostszy, tak jak ją przeżywasz, tak jakbyśmy, jak przed chwilą powiedziałem, rozmawiali z naszym przyjacielem. To jest niesamowicie istotne, tak jakbyśmy z kimś wędrowali. Propos samego wędrowania, jeżeli chodzi o kwestię rozwoju wiary, to bardzo ważne jest to, żeby spędzać z tymi ludźmi jak najwięcej czasu. Te dzieci, ta młodzież uwielbiała wycieczkę. W tym roku bardzo cieszyli się z wycieczki do Jury Krakowsko-Częstochowskiej, gdzie uczyłem ich, a sam tego przed chwilą jeszcze nie umiałem przed nimi, obsługi kompasu. Biegaliśmy po lesie, szukając szyfru, żeby otworzyć kłódki do skarbu. To jest niesamowite. Wędrowaliśmy razem także po kopalni w Wieliczce. Niesamowitą katechezą są przerwy. W ogóle nie mówię tam o Bogu, ale ósmoklasiści mają upodobanie w tym, żeby ich upominał. Oni celowo, jak gdyby gdzieś tam krzykną, w coś uderzą, byleby tylko przed ksiądz zagadał, żeby nam powiedział, ile za to jest punktów ujemnych, a potem uwielbiają to, żeby mnie przekonywać, żeby im ich nie wpisywać. To jest niesamowita katecheza. Tak jak powiedziałem, jeżeli zależy nam na tym, żeby ci ludzie zaczęli chodzić do kościoła, aczkolwiek zaraz powiem, że nie tylko o to chodzi, zwróćmy uwagę na to, jak wiele czasu z nimi spędzamy. To jest niesamowicie istotne. Biorąc pod uwagę chociażby teraz, że są wakacje, nasze spotkania ze służbą liturgiczną, z ministrantami, wczorajszy wyjazd na rowery z ojcami, z ministrantami. Coś, co podtrzymuje tą wspólnotę i wzmacnia ją nawet wtedy, kiedy szkoły nie ma. U nas są spotkania, jest to prawdopodobnie jedna z bardzo niewielu parafii, gdzie coś takiego ma miejsce. My sobie nieraz myślimy, jak mądrze gadać o Bogu, a wystarczy spędzać czas. Nawet sama taka przerwa jest do tego niesamowitą okazją. Dalej, jeżeli chcemy motywować ludzi do tego, żeby znaleźli swoje miejsce w Kościele, zwróćmy uwagę na to, jakie grupy działają w parafii. Ta odpowiedź jest dość prosta, natomiast zwróćmy uwagę na to, że do nieba wędrujemy razem. I dla takiej młodzieży faktycznie jakaś grupa młodzieżowa może być wielkim wsparciem. Co jeszcze? Rekolekcje.
Rekolekcje mogą być istotne i zwróćmy uwagę chociażby tutaj na tą sytuację, która też mi się kojarzy. Kilka tygodni, dni przed rekolekcjami wielkopostnymi dzieci i młodzież pytały, jak się z tego wypisać. Po czym kiedy rekolekcje minęły, czy możemy jeszcze zaśpiewać piosenkę z rekolekcji? Zupełnie inne spojrzenie. Trzeba pamiętać też o tym, że na nich ma wpływ bardzo wiele czynników i jak rok temu rekolekcjami byli zachwyceni, to po jakimś czasie coś im wybiło to z głowy i zapomnieli po prostu, jak było fajnie. Co jest niesamowicie istotne, możemy ich upominać, ale nie z perspektywy nauczyciela, kogoś, kto jest od nich doskonalszy, nie z perspektywy dorosłego, ale możemy upominać tych młodych ludzi, wskazując im błąd, jednocześnie też troszcząc się o nich. Tak jak powiedziałem, warto im wskazać jakieś grupy parafialne, w których znaleźliby miejsce dla siebie, ale nie tylko to, bo bardzo ważna będzie też perspektywa na przykład posługi w ramach wolontariatu, czy na przykład strojenie kościoła na Boże Narodzenie, czy też święta wielkanocne. Przeżywanie między innymi rorat dla nich też będzie fajnym wydarzeniem. Dlaczego w ogóle pojawia się taka trudność? Tutaj już zmierzam, przekraczam połowę tej homilii, nawet 3/4, żeby jeszcze kogoś pocieszyć. Na czym polega ta trudność, że łatwiej przekonać dzieci niż młodzież do udziału we mszy świętej, czy też stałego uczestnictwa we wspólnocie Kościoła? Z dzieckiem jest tak, że jego system emocjonalny, jego psychika, kiedy się rozwija, to generalnie to dziecko odnosi wrażenie, że jest jednością ze swoimi rodzicami. Jeżeli rodzice czegoś pragną, to to dziecko odbiera, to pewnie ja też tego chcę. Jeżeli rodzice to robią, to chyba ja też tego chcę i też to powinienem robić. Natomiast pewne przełamanie pojawia się wtedy, kiedy rozpoczyna się okres dojrzewania. Młodym podkreślam, że to jest dobry czas. Dobry czas. My bardzo często, wszędzie tak w ogóle piszą, niemalże nawet w książkach, że okres dojrzewania to jest trudny czas. I co się wtedy dzieje? Samo spełniające się przepowiednie. Oni szukają potwierdzenia, że to jest trudny czas i celowo ten czas tak przeżywają, nie ciesząc się nim, a jest fajny. No i teraz tak, tak jak powiedziałem, te małe dzieci, one generalnie czują się jednością ze swoimi rodzicami. Jeżeli dla rodziców chodzenie do kościoła jest ważne, no to dziecko myśli sobie tak, no to pewnie ja też powinienem chodzić, skoro rodzice tam są. Łatwiej jest przekonać takie dziecko. Natomiast jeżeli chodzi o młodzież, tam jest zupełnie inaczej. Oni muszą podjąć decyzję. Natomiast kiedy my będziemy na nich naciskali, kiedy będziemy im rozkazywali, to w nich włączy się lampka, która jest nam znana i nam też mruga. Będzie to dla nich ostrzeżenie przed tym, że ktoś bierze zamach na ich samodzielność. Ktoś mi coś każe. Okres dojrzewania, ten okres nastoletni, to czas, kiedy wyrzuca się wszystko ze swojego życia, wszystkie wartości, żeby wybrać te, które mi się podobają. To dla nas okazja, żeby pokazać, że Kościół jest fajny i generalnie jest to czas bardzo ważny. Po pierwsze, kształtuje się samodzielność.
Tego wymaga od nas Pan Bóg, żebyśmy byli samodzielni w życiu, żebyśmy sobie dawali radę. Przykład Abrahama, który opuszcza swój dom rodzinny. No i druga bardzo ważna rzecz, związana z tym dokonywaniem wyboru, jedna rzecz kształtowanie samodzielności, a druga jeszcze istotniejsza, tożsamość. Młody człowiek uczy się, że moje potrzeby różnią się od rodziców. Młody człowiek uczy się, że nie jestem klonem swoich rodziców, chociaż jestem do nich podobny. Młody człowiek uczy się, że kiedy rodzice wściekają się z jakiegoś powodu, no to ja mogę doświadczać innych emocji. Wtedy, kiedy ja się wściekam, oni mogą być spokojni. I to jest naturalne. Dlatego, tak jak powiedziałem, nie jest to zbyt dobrym pomysłem, żeby młodych ludzi przymuszać do chodzenia do kościoła. Podałem przed chwilą parę innych przykładów, które mogą pokazać im, co w tej wspólnocie jest fajnego. Tak jak powiedziałem, wolontariat, posługa miłosierdzia, kwestia różnego zaangażowania w pewne wydarzenia związane z parafią. I bardzo ważne jest to, żeby z takimi ludźmi spędzać dużo czasu, a zwłaszcza, żeby próbować z nimi przeżywać rekolekcje albo zabierać ich na jakieś wyjazdy. Do dzisiaj pamiętam, jak w zeszłym roku z klasą czwartą wtedy graliśmy w piłkę na zakończenie roku. Niesamowita okazja ewangelizacyjna. I wtedy ci młodzi ludzie, te dzieci z czwartej klasy, na ukończenie czwartej klasy powiedzieli mi, proszę księdza, myśmy myśleli, że księża to takie łamagi, a ksiądz strzela z bramki do bramki, ale tylko jedną, żeby nie psuć zabawy. Taka inspiracja jeszcze gdzieś tam na koniec. Natomiast już podsumowując tę homilię, ostatnich parę rad. Jezus mówi, nie zabieraj trzosa. Trzoso to worek na pieniądze. Jezus mówi, jeżeli masz dzisiaj ewangelizować, masz kogoś motywować, żeby znalazł wartość w wierze, to już dzisiaj to umiesz. Chodzi o to po prostu, że dzisiaj mamy wiele takich sytuacji w naszej pamięci, kiedy sobie odpuściliśmy. Myśleliśmy sobie, powiem coś o wierze, ale nie, bo się wstydzę. Brakowało mi śmiałości, albo nie, bo się do tego nie nadaje. Już dzisiaj potrafisz. Tak jak pokazałem przed chwilą, wystarczy nawet samo spędzanie czasu z tą osobą. Samo spędzanie czasu, wykonywanie wspólnych obowiązków, wspólne wędrowanie, przeżywanie trudnych sytuacji. Dalej Jezus mówi, nie zabieraj torby. Apostołowie chcieli mieć torbę, żeby sobie tam jedzenia wziąć, a Jezus mówiąc, nie zabieraj torby, pokazuje, będę cię wspierał. Tylko co jest bardzo ważne, bądź gotowy na porażki. Ja celowo mówię o tych trudnych sytuacjach z mojej szkoły, nie żeby gorszyć, ale pokazać niedoskonałość. Żeby nie było tak, że jest wszędzie idealnie. Jezus mówi, nie zabieraj sandałów. Z tej perspektywy sandały oznaczają wędrowanie na boso po ziemi świętej, która jest kamienista. Powolne wędrowanie.
Czasami niektórzy zwracają mi uwagę, czy na przykład takie wielkie tłumy trzeba sprowadzać do służby liturgicznej, czy do scholi. Trzeba, bo chodzi się bez sandałów, to znaczy nikogo się nie pomija. To jest niesamowicie istotne. Kwestia niezabierania laski ze sobą. Laska jest symbolem władzy. Ona oznacza, jeżeli już ci się uda pozyskać ludzi, to nie po to, żeby się teraz chwalić, jaki z ciebie jest dobry ewangelizator. Dla mnie najbardziej teraz takie uczące są te chwile, kiedy mając tutaj w parafii 40 ponad dzieci w scholi, ponad 50 ministrantów, widzę tych, którzy odchodzą, albo widzę msze święte, na których z 7 nie przychodzi 6. To mi pokazuje, że to jest jak gdyby, że oni tutaj przyszli, nie jest tylko i wyłącznie moim dziełem, ale że cały czas trzeba się o nich troszczyć, trzeba o nich dbać. I ostatnia kwestia, nie miej dwóch sukni. Suknia w teatrze greckim, strój w ogóle, jest symbolem osobowości. To znaczy, bądź autentyczny. Kiedy dajemy komuś świadectwo wiary, nie bójmy się mówić tak jak Paweł, który powiedział, jeżeli z czegoś, czymś miałbym się już chwalić, to niech to będą moje słabości. Nie dasz rady być doskonałym. Ja jako ksiądz jestem daleko niedoskonały i to, co by mi bardzo utrudniało pracę, gdybym czuł się doskonały wobec ludzi, z którymi pracuję. Bałbym się, że popełnię błąd. Wiedząc, że nie jestem doskonały, nie boję się popełniać błędów i gadam o tym z ambonem. Amen.